Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj chciałem się skupić na pańszczyźnie. Nie wiem, czy Państwo ze szkoły podstawowej, szkoły średniej pamiętają słowo pańszczyzna. Czym była pańszczyzna? Pańszczyzna to praca wykonywana przez chłopów, głównie na roli, również w innych usługach, na rzecz pana w zamiar, zamian za dzierżawę ziemi. Wykształciła się w Europie w okresie feudalnym, po czym powoli zaczęła zamierać w wyniku przechodzenia na czynsz. Proszę Państwa, wszyscy wmawiają nas, że żyjemy w kapitalizmie, że żyliśmy w socjalizmie. To, co obserwujemy na zewnątrz, to jest czysty feudalizm i chciałbym tutaj zwrócić Państwu na pewne rzeczy uwagę. Proszę Państwa, mimo że minęło już pięćset lat od wymyślenia pańszczyzny, to w dalszym ciągu dobrze się utrzymuje. Zwróćmy uwagę tutaj na kilka takich aspektów. Pańszczyzna stała się w Polsce dominującą formą płatności za użytkowanie gruntu. Wynikało to z gwałtownego rozwoju gospodarki folwarcznej. Jednym z większych problemów przy rozwoju owej gospodarki był problem z zapewnieniem siły roboczej i narzędzi. Dzisiaj <clears throat> mamy identyczną sytuację, gdzie za pewne przywileje socjalne sprzedajemy się państwu, może już nie konkretnemu panu, ale sprzedajemy się państwu. Państwu sprzedajemy się w bardzo drastyczny sposób, bo jeżeli my zobaczymy, że w piętnastym wieku była dwu-, trzydniowa pańszczyzna, dwu-, trzydniowa pańszczyzna, a przywilej toruński upowszechnił w tysiąc pięćset dwudziestym roku pańszczyznę do jednego dnia w tygodniu z łanu, to zobaczymy bardzo ciekawą rzecz. Zobaczymy, że my dzisiaj pracujemy ciężej, mocniej i dłużej niż taki chłop pańszczyźniany. Skąd to wiemy? Proszę Państwa, łatwo obliczyć. Mamy tutaj drugą planszę, Dzień Wolności Podatkowej. Dzień Wolności Podatkowej w Polsce przypada w dwa tysiące dziesiątym roku na dwudziestego trzeciego czerwca. Co to znaczy? To znaczy, że wszystkie pieniądze, a właściwie Dzień Wolności Podatkowej to dzień, w którym średnio łączny dochód od początku roku zrównuje się z przewidywanymi zobowiązaniami podatkowymi na ten rok. A więc symbolicznie obywatele przestają płacić państwu, a zaczynają zarabiać na siebie. Proszę zwrócić uwagę na drobną rzecz. Warto dodać, iż chłop pańszczyźniany w Polsce w okresie feudalnym musiał odpracować na rzecz pana maksymalnie cztery dni od łana tygodniowo w sześciodniowym tygodniu pracy. Wynika z tego, iż chłop uprawiający ziemię wielkości połowy łana musiał odpracować na rzecz pana dwa dni, czyli trzydzieści trzy procent.
Roku. Pomnóżmy dwa dni w przeciągu tygodnia, mnożąc to razy pięćdziesiąt dwa tygodnie, to daje około stu dziesięciu dni. My musimy pracować na państwo, na siebie, na podatki, proszę Państwa, aż do dwudziestego trzeciego czerwca, czyli przez pół roku, to jest sto osiemdziesiąt dni. Często pańszczyzna przypadała na komin, w cudzysłowie, czyli na rodzinę oraz parobków. Dlatego faktycznie dla rodzin składających się z dwóch dorosłych osób obciążenie wynosiło nie trzydzieści trzy procent, ale szesnaście procent. Zatem dzień wolności podatkowej dla rodziny w systemie feudalnym wypadał dwudziestego ósmego lutego. Dzisiaj Dzień Wolności przypada na dwudziestego trzeciego czerwca. Jak to wygląda na przykład w Stanach Zjednoczonych? Proszę zwrócić uwagę, wraz z rozwojem kapitalizmu w tysiąc dziewięćsetnym roku Dzień Wolności Podatkowej przypadał na dwudziestego drugiego stycznia. Państwo obciążenia obywatela to było pięć przecinek dziewięćdziesiąt procent. Oczywiście rosło to drastycznie, w latach czterdziestych to już było siedemnaście procent, w latach osiemdziesiątych trzydzieści procent, a dzisiaj troszeczkę spadło w dwa tysiące dziewiątym roku do trzynastego kwietnia dwadzieścia osiem przecinek dwadzieścia procent. Dlaczego? Dlatego, że prawdziwy kapitalizm buduje się, jak to się mówi, z Biblią w ręku. Tam słowo coś znaczyło. Dzisiaj trudno sobie wyobrazić informację, na przykład taką ciekawą informację, trudno to pojąć, że dziesięć przykazań ma tam kilkaset słów. Konstytucja, nie konstytucja, Deklaracja Niepodległości Stanów Zjednoczonych ma około trzystu słów, a około trzydziestu tysięcy słów ma Konstytucja Unii Europejskiej, czy ten traktat Unii Europejskiej założycielski. Proszę Państwa, dlaczego w Stanach Zjednoczonych słowo coś znaczyło? No dlatego, że za tym słowem stał argument pewnej siły. Ludzie nie pozwalali sobie złamać danego słowa, bo złamanie słowa mogłoby być po prostu nieprzyjemne. Natomiast u nas chciałbym zwrócić uwagę na jeszcze jeden aspekt. Aspekt skutków i następstwa pańszczyzny w Polsce. Zwróćcie uwagę Państwo na te kilka argumentów, które tak bardzo przypomina nasz y, współczesny y, czas. Jakie były skutki właśnie tego feudalizmu, jakie były skutki pańszczyzny? Zdecydowane obniżenie efektywności pracy chłopów, bo nie zależało im bowiem na odpracowywaniu ziemi, której zbiory i tak nie były dla nich. Proszę Państwa, niedawno jechałem z jednym kierowcą, który pracował prywatnego, prywatnego pracodawcy. I ten kierowca nie wyłączał, nie wyłączał gazu na dość długich, nie wyłączał silnika na dość długich postojach. Pytam się, dlaczego nie wyłącza tego silnika? Przecież i tak przy otwartym samochodzie samochód mu się wyziębi, a on mówi, że i tak nie płaci za, nie płaci za benzynę, więc po cóż ma, po cóż ma oszczędzać? To nie są jego pieniądze. Stąd gospodarki krajowa, stąd gospodarstwa krajowe były o wiele mniej dochodowe w stosunku do zachodnich. To jest już pierwsza sprawa, te olewajstwo w podejściu do pracy, te łamanie swojego słowa, te słowo nic nieznaczące, ci pracownicy oszukujący swoich, że tak powiem, szefów. Uzależnienie chłopa od dworu. Człowiek był uzależniony od swojego pana, dlatego że ten pan mu coś dawał. Proszę Państwa, w dzisiejszym czasie też mamy bardzo dużą grupę ludzi uzależnionych od państwa. Te drogi do mopsu, te drogi do urzędów pracy, te uzależnienie, że mnie się coś należy od państwa. Migracja chłopów na tereny słabo zaludnione w ucieczce przed wyzyskiem, w wyniku czego powstawanie skupisk ludności wolnej, szczególnie na Ukrainie, patrz Kozacy. Proszę Państwa, czy u nas nie dzieje się ucieczka przed wyzyskiem? Czy nie widzimy dwóch milionów ludzi wyjeżdżających do innych krajów pracować na zmywaku? Często to są wykształceni ludzie, którzy nie mają możliwości rozwoju w kraju. Powstania chłopskie w szesnastym wieku, które były krwawo tłumione przez szlachtę. No, w tym kierunku nie chciałbym, żeby nasze państwo poszło, ale prawda jest, że coraz więcej buntów, strajków jest. Mam nadzieję, że nie będą one w taki sposób pacyfikowane, jak było, jak były pacyfikowane na przykład w latach siedemdziesiątych czy osiemdziesiątych. Powstanie silnego, roz, silnego rozwarstwienia majątku szlachty i nieszlachty. Dominacja szlachty w handlu, a tym samym osłabienie siły stanu mieszczańskiego. Stan mieszczański to nic innego jak klasa średnia. Proszę Państwa, w kapitalizmie klasa średnia jest tym rdzeniem. Jest niewielka ilość osób ubogich, silna klasa średnia i niewielka ilość ludzi bogatych. Natomiast w systemach feudalnych niestety bardzo często jest wzmocnienie, że bogaci stają się jeszcze bogatsi, a biedniejsi stają się jeszcze biedniejszymi. Klasa średnia po prostu upada. Upadek patriotyzmu u chłopów i powstanie mitu o wyłącznej odpowiedzialności szlachty za sprawy bezpieczeństwa narodu. Jeżeli tak bardzo od narodu nic nie zależy, no to po co się przejmować państwem? Zwala się wszystko na magnatów, zwala się wszystko na polityków, zwala się wszystko na innych, a samemu nawet nie uczestniczy się w wyborach.
Przecież e, uczestnictwo w wyborach czterdzieści procent ludzi, no to powiedzmy sobie szczerze, do wyborów idzie mniejszość. Utrata zysków dla miast, które wcześniej korzystały na handlu ze wsiami z powodu braku pieniędzy, a w wyniku tego powolny upadek gospodarczy dużej ilości miasteczek. No i rozwój kultury sarmackiej, której w pewnym sensie jesteśmy teraz potomkami. Iluż to jest ludzi, którzy wyzyskując innych ludzi tłumaczą to, tłumaczą to, że im się należy, tłumaczą to, że ci ludzie po prostu osiągają sukces za wszelką cenę. Proszę Państwa, system feudalny przyczynił się do upadku Polski, no i należałoby się zastanowić, czy taki system nam odpowiada w dzisiejszych czasach. No na szczęście jest pewna grupa ludzi, która próbuje za wszelką cenę budować swoją niezależność, niezależność finansową, ale jest to trudne w kraju, w którym tak bardzo obciąża się człowieka różnymi kosztami. Bardzo trudno wyjść z kryzysu, kiedy się ma samych niewolników. Bardzo trudno żyć w kraju feudalnym, a niestety z tego, co pokazuje, w takim kraju żyjemy. Dziękuję Państwu za uwagę.